Witamy wszystkich mieszkańców gminy Chłopice w naszym nowym kulinarnym projekcie. Wszyscy znajdujemy się w trudnej sytuacji w związku z panującą pandemią koronawirusa. Wszędzie słyszymy dookoła: zostań w domu, nie wychodź. W związku z tym, iż część z nas spędza czas w zaciszu swoich czterech ścian, poznaje różne talenty. Jedni majsterkują, inni czytają książki. My natomiast chcemy zachęcić Państwa do wspólnego gotowania. Będziemy realizować przepisy pań z kół gospodyń wiejskich działających na terenie gminy Chłopice. Pierwszym przepisem, który zrealizujemy, będzie pieczenie chleba z dynią, czarnuszką i słonecznikiem. To zaczynamy!